Fachowcy z Niezależnego Domu zabrali się za moją mikrokotłownię, montują pompę RG4 i po prostu jestem bardzo zadowolony. Instalacja jest prowadzona w sposób profesjonalny. Pięknie zamontowane pompy, piękny dostęp. Czekam tylko na uruchomienie. Pozdrawiam. No dobra, a teraz podsumowanie, bo to jest najważniejsze. Moja wiedza i ten pomysł, żeby tą pompę zabudować i to jakby przekonanie, że to będzie po prostu bezobsługowe, komfortowe i tanie, nie wzięła się znikąd. Tak naprawdę udałem się w Poznaniu do firmy Niezależny Dom i tam znalazłem fachową pomoc. Tak naprawdę ta wiedza, ten system, który tu wymyśliliśmy, to podłączenie, ten układ hydrauliczny, no został po prostu opracowany przez firmę Niezależny Dom. To ona wykonała tą całą instalację. Przebieg instalacji przebiegał naprawdę w sposób profesjonalny. Instrukcje, szkolenia, obsługa w sposób profesjonalny. No dzisiaj się z Wami dzielę tą wiedzą nieprzypadkowo, <laughs> dlatego że zostałem przeszkolony, wiem, jak to działa. No i chciałem im za to bardzo podziękować. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Zrobili tą instalację tak naprawdę pracując od rana do wieczora, tak naprawdę od rana do nocy, bo startowali chłopaki od godziny 8, a kończyli o godzinie 21. 3 dni. 3 dni i tak naprawdę zbudowali mi tą kotłownię na gotowo i tak naprawdę ona już chodzi. Także bardzo dziękuję. Uważam, że produkt jest fenomenalny. Mam nadzieję, że za rok będę mógł to jeszcze bardziej się pod tym podpisać, ale jakby <laughs> dzisiaj już stawiam swój podpis, bo nie widzę zagrożeń, bo wiem, poczytałem, firma Daikin to jest pionier. Tak naprawdę to oni wymyślili układy sprężarkowe. To jest firma japońska. Co do jakości to najwyższa półka. Także nie spodziewam się tu żadnych problemów. Mam gwarancję 5-letnią. Oczywiście serwisy odbywają się co rok. Sam Daikin się o to upomina, jestem w systemie, pompa jest monitorowana, można się podłączyć, jeżeli by coś się złego działo, no to tak naprawdę oni też reagują.
No nie spodziewam się tu żadnych tych, bo mam i zapewnioną gwarancję, mam zapewniony serwis. Także no już po tych 20 dniach muszę Wam powiedzieć, że to jest niebo a ziemia. Także polecam Niezależny Dom z produktami firmy Daikin. Pozdrawiam serdecznie chłopaków z montażu, pozdrawiam szefa. Chciałbym podziękować Igorowi Kotwickiemu za podejście, za obsługę, za to, że no jakby dopasował tą instalację do moich potrzeb, do tego, co było. No, bardzo dziękuję, super. Polecam wszystkim Niezależny Dom. Pozdrawiam.